Psychicznego znęcania się. Niestety. Wyobraź sobie, że słyszysz słowa kocham cię, ale kolejne działania komunikują kompletnie coś innego i coś całkiem przeciwnego. Działania, które pozostawiają blizny na samopoczuciu emocjonalnym, są krzywdzące. A lekceważenie i poniżanie tworzy toksyczne i szkodliwe środowisko. Niespójność między czynami a słowami może często prowadzić do zamieszania i tak zazwyczaj jest. Cierpienie emocjonalne i poczucie zdrady dla osoby otrzymującej to bolesne doświadczenie, które niszczy praktycznie zaufanie, poczucie własnej wartości i fundament zdrowego związku. I w takich właśnie sytuacjach kluczowe jest rozpoznanie oznak przemocy emocjonalnej, ponieważ ludzie często usprawiedliwiają się tym, bo przecież mnie kocha. Tutaj potrzebne są kroki w celu rozwiązania problemu. Tego się nie da zamieść pod dywan. Niestety, w takich sytuacjach niezbędna jest otwarta komunikacja, wyznaczenie granic i priorytetowe traktowanie zdrowia psychicznego. Nikt nie zasługuje na złe traktowanie w imię miłości. Zapamiętaj to. Nie daj